No, nie mogę. Ale co nie możesz, Stella? Na co? Nie, Emily ci nie wysłała wiadomości? Wiadomości? Nie. Jakiej wiadomości? Ja nic nie wiem o wiadomości. No dawaj, czytaj, czytaj. Oj, no już dobra, już dobra. Czyli tak, Emily tutaj pisze, że zaprasza nas na imprezę. O! Rolka, wszystko ok? Tak, tak, ale mamy super wielki problem. Na serio. Jaki? Pff, pff. My nie mamy co na siebie włożyć. No racja, racja. Do szafy! Szybko! Może bym tak wzięła ten sweter. Ale portki nie. Chociaż ten sweter też chyba jednak nie. No zobacz, nic tu nie ma. To nie. To też nie. Zdecydowanie nie. O nie. Czemu nie mamy żadnych fajnych ciuszków? Aha, jakieś takie słabe to wszystko. No nie, no nie. Aaa! Mamo, wszystko okej? No wiesz, nie do końca, naprawdę. Tak strasznie, strasznie, strasznie cię przepraszam. Chodź, pomogę ci się podnieść. Och. Dziewczynki, wyjaśnijcie to. No ale, no ale co? Ten bałagan. A nie widać? No może troszkę. Ale mamo, ty nie rozumiesz. My się nie mamy w co ubrać, a idziemy na imprezkę do Emily. Właśnie, musimy iść na jakieś porządne zakupy, bo my nie mamy co na siebie założyć. Dziewczynki, jak wy chcecie imprezę, to ja wam dopiero zaraz zrobię imprezę. Nigdzie nie idziecie, macie posprzątać pokój. No, ale mamo, to nie są moje rzeczy. To wszystko, to są rzeczy Rolki. Prawda, Rolka? Przyznaj się.
Proszę cię, że niby wszystko moje, ta jasne. Ha, ja sobie stąd idę. A, młoda damo, wracaj. No dobra, posprzątam pokój, ale Stella też musi. Nie będę nic sprzątać sama, jasne? Tak, Stella, słuchaj się, Rollercik, ona się na tym zna. I masz się słuchać jej cały czas, okej? Sprzątnijcie pokój. A później możemy iść na imprezę, mamo? Zastanowię się. Najpierw macie posprzątać. No dobra. Chodź, Stella. Im szybciej sprzątniemy, tym szybciej pójdziemy na imprezę. O, jeszcze zapomniałam powiedzieć. Czemu wy nie używacie tych szuflad pod łóżkiem? Buty tam możecie schować i połowę ubrań. Naprawdę by się przydało. Dlaczego ich nie używacie? No bo przecież buty ciągle wyciągamy, więc nie ma sensu ich chować. Macie posprzątać, więc no ten... Bierzcie się do roboty. Nie wiem w ogóle, o co mami chodzi. Nie jest tak źle, nie? Tylko parę ciuszków gdzieś sobie leży. <laughs> Jest źle, naprawdę źle. No dobra, to bierzmy się do roboty. Dobra, wezmę tą bluzkę. I jeszcze wieszak. I teraz je powieszę. To jak w końcu? Idziecie do tej Emily czy nie? Żartujesz sobie, mama? Posprzątałyśmy pokój. Czemu miałybyśmy teraz iść do Emily? Czysta strata. Nie siedzieć w pokoju, który jest właśnie sprzątnięty? No i słusznie. Pa! To jak, Stella, pomóc ci nagrywać tą nową reklamę? O, tak. Leżysz sobie na łóżku i wpatrujesz się w sufit. Nudzi ci się, ale nikomu o tym nie mówisz. Nagle przychodzi ci wiadomość. Kup buty Stelli Monroe. Tak, a będziesz mega popularny w szkole. Opłaca się je kupić, uwierzcie mi. Buty Stelli Monroe z paskami, ćwiekami, skarpetki do kompletu, czarny obcas i cudownie wyglądają. Sprawdź już teraz, zamiast wpatrywać się w sufit. Reklama wyszła czadowo. Piątka. Oj, piątka. Haha.